Nie lubisz sprzątać? Mam dla Ciebie pomocnika. Eufy Robot Vacuum Omni E dwadzieścia pięć nie kosztuje milionów monet, a potrafi naprawdę sporo. Zacznijmy od głównego wyróżnika, którym jest długi wałek mopujący zamiast dwóch padów obrotowych. Co ważne, w zestawie jest detergent, który automatycznie, bez naszej pomocy, dozowany jest do robota. Druga rzecz to dwie szczotki boczne, z czego jedna wysuwana. Dzięki temu zamiecie nieczystości nie tylko przy krawędziach, ale też w narożnikach i różnego rodzaju zakamarkach. Są tu też dwie szczotki główne, które mają zapobiegać plątaninie sierści i włosów, a że mam cztery czworonogi i całkiem długie włosy, dla mnie to jest niesamowicie istotna rzecz. I najważniejsze, moc ssania wynosi dwadzieścia tysięcy paskali. To na tyle dużo, by poradzić sobie ze żwirkiem w moim biurze czy pozostałymi wyzwaniami w mieszkaniu. Oczywiście robot automatycznie opróżnia pojemnik na nieczystości, dozuje sobie wodę czy wraca się naładować. Potrafi też wiele więcej. Regularna cena Eufy Robot Vacuum Omni E dwadzieścia pięć wynosi trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale aktualnie można go kupić w promocji o pięćset złotych taniej. Szukajcie go w popularnych sklepach z elektroniką.